Dia dhuit, conas atá tú, czyli tłumacząc z irlandzkiego, cześć, jak się macie? Ja mam na imię Artur i witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku mojego vloga. W dzisiejszym odcinku, e, pomimo faktu, że mam nadzieję, że będzie coś słychać, bo jest dosyć wietrznie, znajdujemy się w Liverpoolu, czyli mieście piłki nożnej i Beatlesów, co najważniejsze. Przyjechaliśmy tylko na mały citybreak, bo będziemy tutaj niespełna dwa dni, ale mam nadzieję, że uda mi się w tym czasie coś Wam pokazać, ale też, że uda nam się coś zobaczyć. Mówię, uda nam się, bo jest dzisiaj ze mną braciak.
Meduza.
Powiedz cześć. Wybaczcie mojemu bratu chwilową tremę przed występem przed kamerą. Cóż mogę powiedzieć, nie każdy ma parcie na szkło. Niestety nowy zewnętrzny mikrofon okazał się bezsilny wobec szalejącego w dokach Alberta wiatru. Doki Alberta zostały zaprojektowane tak, by można było załadowywać i wyładowywać towar bezpośrednio z magazynów. Jako że w Liverpoolu byliśmy po godzinie ósmej rano, to większość portowych atrakcji było zamkniętych, ale i tak było na co popatrzeć. Szczególnie spodobał mi się fakt, że dawne budynki portowe zostały w pełni zaadoptowane w ramach współczesnych potrzeb. Dawne magazyny zamieniono na kawiarnie, bary, restauracje i sklepiki. Nie zabrakło również Muzeum Morskiego. Siwy koniu, kary koniu, miłość opętała mnie. Jednak to, co całkowicie skradło moje serce, to fragment nabrzeża znany jako Pier Head, a zwłaszcza trzy sąsiadujące obok siebie budynki, tak zwane gracje Liverpoolu, na którą składa się siedziba firmy ubezpieczeniowej, siedziba firmy transportu oraz budynek Port of Liverpool. Poza pięknymi architektonicznymi budynkami znajdziemy również pomnik upamiętniający zespół The Beatles. Tuż za mną e, monument, pomnik upamiętniający królową matkę. Tak się śmieję, chodzi oczywiście o królową Wiktorię. Jeżeli chcielibyśmy być tutaj solidarni z Irlandczykami, to powinniśmy teraz podejść i po prostu najlepiej na ten pomnik napluć. No bo nie ma co ukrywać, że pod kątem właśnie historycznym to królowa Wiktoria napsuła krwi Irlandczykom. Chyba myślę, że najbardziej. Ogólnie straszna lipa, bo na Google jest napisane, że jest otwarte, a przyszliśmy na miejsce, okazuje się zam- zamknięte. To już druga taka knajpka dzisiaj. Idziemy teraz po prostu na, do pierwszej lepszej na śniadanie. Też jest taka prawda, że przyjechaliśmy tutaj w okresie poświątecznym i często niektóre knajpki związane z gastronomią są po prostu zamknięte do Sylwestra. Ale spoko, coś na pewno wymyślimy, poradzimy. O, zobaczcie, nie rozumiem zupełnie tej fazy, to znaczy tej wieży radiowej, którą tam widać w oddali. E, tam jest na przykład taras widokowy, na który można wjechać i zobaczyć panoramę miasta, ale według mnie ta wieża totalnie szpeci jakby tutaj e, widok na okolice, na całe centrum.
I, i że tak powiem, podobna tutaj sytuacja zachodzi chociażby w Berlinie, gdzie pośród nawet całkiem ładnych budynków wyrasta po prostu wieża telewizyjna i e, no szpeci, po prostu szpeci, nie ma co ukrywać. To mówią, nigdy nie należy tracić nadziei. Znaleźliśmy sobie małą kawiarnię w samym centrum miasta. Być może nie mają tutaj tradycyjnego angielskiego śniadania, ale też jest dobrze. Zamówiliśmy sobie kanapki po prostu z jajkami po benedyktyńsku.
W szmacie.
Tak, z jajkami w szmacie, jak to mówi mój brat. E, I będziemy zaraz konsumować. Dam wam znać, czy jest dobre i warte swojej ceny. Zapłaciliśmy za te kanapki dziesięć funtów, więc no, miejmy nadzieję, że będzie smakowało dobrze. Posileni śniadaniem, aczkolwiek nie chcę marudzić, nie chcę wychodzić na takiego typowego Janusza, ale no nie najadłem się. Powiedzmy, że te kanapki mogłyby równie dobrze być w formie bardziej takiej przystawki.
Po prostu siedem żołądków jak krowa.
Nie mam siedmiu żołądków, tylko trochę mi redukcja nie wyszła. <laughs> Można powiedzieć, że moja redukcja nagle skręciła w inną stronę. Eee, stała się masą. Także teraz po prostu się krzątamy po centrum. Fajna ulica. Yy, fajne wieżowce. Robi to robotę. Teraz zbliżamy się, robi Radek, zbliżamy się teraz do jakiegoś centrum handlowego.
Robi Radek.
Po prostu się szwendamy tutaj po centrum, no bo chcemy gdzieś tam jednak... E,
Kolkę.
Polkę chcemy? Nie, chcę.
Ko- Kolkę.
Chcemy. A kolkę, że chcemy. Chcemy zlądować e, na hostelu, co się niedługo stanie.
Na hotelu.
Na hotelu, przepraszam. No i póki co teraz szwendamy się po prostu po mieście. Taka pierwsza refleksja mnie naszła od y, kilku godzin, jak tu jesteśmy. Mateusz słusznie zauważył, że jest to bardzo dużo fryzjerów, a cały czas jak mijamy ludzi, to idą głównie łysi. Tak się zastanawiam w sumie, kto tu się obcina. Chyba że to jest bardziej taka atrakcja <laughs> turystyczna, może motywacja dla tych łysych, żeby, żeby po prostu zrobić coś, żeby <laughs> mieć włosy. Tak wygląda nasze spanie. Zapłaciliśmy tutaj jakieś niecałe trzydzieści euro na łebka. Ogólnie jest mega safari, jak tu się weszło, sauna. Tu łazienka, takie tam proste, proste wyposażenie, podstawowe. Nie przyjechaliśmy tutaj spać, tylko zwiedzać i patrzeć, jak wygląda życie nocne. Gdzie? Gdzie ty idziesz? A, okej. Muszę nakręcić trasę przejścia, bo później mogę nie pamiętać rano.
Widziałem ten moment zawahania.
O, sala zwierzę.
O, tu jest pokój. Tu jest pokój, jakby się ktoś zgubił w połowie trasy i nie wiedział dalej dojść, to tutaj można zrobić spanie. Co? Nieczynna winda. O. Uuu, sound. Dobrze nam zrobiło to, że poszliśmy do hotelu i przespaliśmy się około dwóch godzin. Teraz ruszamy e, miasto nocą. Jest naprawdę fajny klimat. Ruszamy do takiej dzielnicy trochę bardziej hipsterskiej. E, zobaczymy, odwiedzimy fajne murale po drodze, bo Liverpool, mimo to, że słynie właśnie z muzyki, z klubów piłkarskich, to słynie również z murali. I co najważniejsze, idziemy zjeść. A musimy zjeść porządnie, bo to miasto słynie chociażby również z pubów i z imprez. Mimo tego, że jest czwartek, mimo tego, że e, jest po świętach, więc studentów może nie być, to liczymy na to, że to miasto pokaże nam e, to, co ma najlepsze do zaoferowania i w tym celu musimy porządnie zjeść, żeby po prostu nie wymięknąć. E, dlatego ruszamy w stronę e, hipsterskiego e, osiedla, gdzie na zdrowie.
Na zdrowie.
O, udało nam się kupić, udało nam się dziwną czarną wodę.
Dziwną czarną wodę.
Wydaje nam się, że po prostu e, woda w Anglii jest dosyć mocno zanieczyszczona.
Torfowa.
Torfowa, tak jak w Irlandii. Także trochę się boimy tego pić, ale mamy nadzieję, że nic nam nie będzie. Jednak nasze europejskie żołądki będą przystosowane do tej wyspiarskiej wody. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Póki co chłoniemy noc. Został pomysł, Mateusz za, e, zapodał, żebyśmy założyli OnlyFansa.
Nie, on! Nie ja, ma koń.
Nie, o, nie, założymy OnlyFansa, żeby nam się wyjazd zwrócił.
Będziesz ruchał konie.
I dajcie znać w komentarzach, czy oglądalibyście OnlyFansa.
Z Arturem.
I z Mateuszem też. Ty, ale jako bracia to byśmy zrobili jak tacy typowi Irlandczycy, wiesz, kazirodztwo i po prostu wchodzimy w internet.
Jako Mikołajem. Jak? Dawaj. Jo.
Bałtycki Trójkąt to dzielnica Liverpoolu słynąca przede wszystkim ze street artu. Co rusz elewacje budynków pokrywają różnorodne murale i graffiti. Najbardziej znane z nich to przede wszystkim Skrzydła, mural upamiętniający Beatlesów i chociażby Jurgena Kloppa, trenera piłki nożnej. W bocznych alejkach poza kłopotami znajdziemy lokalne bary. Jeśli po odwiedzeniu wszystkich murali poczujecie się nasyceni sztuką, ale zdecydowanie nienasyceni jedzeniem, to polecam pobliski zagajnik ze strefą gastro.
Pojedzone to można by powiedzieć, drodzy Państwo, że zupełnie inna podróż. Mega mi się podoba takie miejsce. Już wcześniej, tak jak już wcześniej spotkałem się z czymś takim w Warszawie. Taka hala po prostu przerobiona na market, gdzie można kupić wszelkiego rodzaju jedzenie od burgerów kurczaka po e, chociażby właśnie e, gyrosa greckiego. Wzięliśmy takim typowo staropolskim zwyczajem słowiańskim kebaba. Nie było Zahira, ale wzięliśmy po prostu greckiego kebaba z kurczakiem i było spoko. Znaczy, ja nie przypadam za grecką kuchnią. Już jak byłem w, w Atenach, to próbowałem różnych greckich dań, w tym między innymi na przykład gyrosa, i uważam, że jest przynajmniej dla mnie zdecydowanie zasłone. Ale już posileni wracamy właśnie w kierunku centrum, opuszczamy ten bałtycki market, żeby właśnie iść na tą część zasadniczą, imprezową, gdzie już nie będę miał gimbala, nie będę miał mikrofonu. Może od czasu do czasu nagram kilka ujęć. Póki co naprawdę Liverpool na plus. Wydawać by się mogło, że takie miasto w sumie słynące głównie właśnie z Beatlesów i z piłki nożnej nie będzie miało nic więcej do zaoferowania, ale jest wręcz przeciwnie. Jest naprawdę spoko i jest fajny klimat tego miasta, więc chętnie poznamy go jeszcze, jeszcze bliżej. W ogóle fajne są te brytyjskie duże taksówki. Dużo jest elektrycznych. Raczej nie będziemy korzystać z usług owych taksówek, chociażby z tej racji, że nasz hotel znajduje się w ścisłym centrum, więc naprawdę już musiałoby być źle, chyba że w bardzo krytycznej sytuacji, żebyśmy chcieli podjechać pięćset metrów. Zauważyłem, że tutaj dużo jeździ tak zwanej pomocy księgowej, bo jeżdżą samochody oznakowane. Zbliża się koniec roku, więc każdy musi roz, roz, rozliczyć P I T, więc pojawiają się samochody z napisem policzę. Jeżeli nie masz rozliczonego podatku, przyjedź do Anglii i zapytaj któregoś z funkcjonariuszy skarbówki właśnie. Oni przypominają naszych policjantów, ale nie mają broni, więc myślę, że mają po prostu długopisy.
W Anglii.
Co?
Policja w Anglii ma broń, tak.
Nie, w Anglii nie mają broni.
W Anglii ma.
Nie mają broni w Anglii.
Mają.
Nie mają. To był ten atak terrorystyczny, co ten Polak w Londynie e, tą rybą atakował tych szajbusów.
A no w sumie jo.
Ale muszę powiedzieć, że im bardziej idziemy w noc, tym bardziej zaczynam rozumieć, dlaczego Beatlesi powstali właśnie tutaj i śpiewali o żółtych łodziach podwodnych, jakichś dziwnych stworach i rekinach. E, po prostu jest to takie miasto hipisowskie.
Brali dobry kwas.
No nie wiem, czy brali dobry kwas. Jest coś takiego jak dobry kwas? Wydaje mi się, że nie ma. Każdy kwas jest zły z natury. Narkotyki są fe. Dobra whisky to podstawa, nie narkotyki. To
Dobra kolka.
nie jest kolka, to jest torfowa woda irlandzka.
Dobra kolka z torfową wodą.
Teraz idziemy do, przemierzamy właśnie ulicę Liverpoolu w poszukiwaniu dobrego miejsca na melanż.
Tam jest nieźle.
To tam idziemy właśnie.
Nie, tu jest Luiza.
No tak, bo tu, o, tu byliśmy, tu byliśmy dzisiaj.
No to jest tu, gdzie byliśmy. Nie, my w następną mamy skręcić.
To nie, tędy szliśmy.
Nie, w następną.
Szliśmy tędy koło tego baru.
A.
Masz strasznie... Ja mam długie nogi, ale ty takie tempo narzucasz, że ja po prostu jak idę jeszcze, trzymam kamerę i gadam do niej, to łapię taką turbozadyszkę. Zaczynam się zamieniać w Vadera. Hello, ale śmieszne jest to. W ogóle podoba mi się interakcja niektórych osób. Niektórzy coś krzyczą, machają, uśmiechają się, inni mówią hello. Tak jest inaczej. Wyspy. Ludzie szukają kontaktu, a może wręcz nie. Bardziej szukają kontaktu we Włoszech, Hiszpanii, takie mam uczucie. A jeżeli chodzi o wyspy, to trochę surowy klimat, chyba że w barze gdzieś, no to prędzej. W ogóle tak, za dnia pełno Polaków, w nocy mam wrażenie, że tylko my jesteśmy Polakami, a cała reszta i Brytole, i Irole. Może dlatego, że jest drogo, jak na ichniejsze warunki. Tu przyjdziemy.
Nie, jest cisza chyba.
Ale jest cisza, to chyba chcieliśmy tu przyjść, ale jest w miarę taka cisza, nikogo nie ma. I raczej przyjdziemy, nie wiem, no poszukamy coś, na pewno coś znajdziemy. Koniec języka za przewodnika, albo po prostu wujek Google nam tutaj pomoże.
Idziemy tędy.
Albo jest wczesna godzina, bo w sumie nie ma dwudziestej, więc też nie ma się co spodziewać, że tutaj będzie się nie wiadomo co działo. I warto podkreślić, jest czwartek. Dobra, jako że nasz content przypomina coraz bardziej content patologiczny, a nie tutaj pod kątem vlogerskim, turystycznym, to spotkamy się już jutro rano.
Pathology Life.
Z waszej perspektywy minie kilka sekund, z naszej jeszcze cała noc przed nami. A tutaj widzę, że o, Liverpool miastem rogaczy.
Jelenia. Zostaj rogaczem.
Także widzimy się rano. Pozdro, cześć. Witamy na tripie, dzień drugi. Dochodzimy do siebie, chociaż w sumie aż tak nie bardzo było po czym. Po prostu przechadzamy się dzisiaj, chillujemy. O siedemnastej musimy już spadać na lotnisko, więc dzisiaj zapuściliśmy się trochę. Dalej od centrum. W tym momencie kierujemy się w okolice katedry e, liverpoolskiej. To jesteśmy w takiej dzielnicy typowo angielskiej. Jak zobaczycie te charakterystyczne drzwi i taki właśnie styl budownictwa typowo angielski. Coś podobnego możemy zauważyć chociażby w Dublinie, w centrum Dublina. Zresztą nie ma się co dziwić, tak jak powtarzam, Irlandczycy mieli to szczęście, oczywiście szczęście w cudzysłowiu, mieli to szczęście znajdować się pod angielskim butem, pod okupacją przez jakieś osiemset lat.
Więc jakby myślę, że normalnym jest to, że gdzieś tam te elementy kultury angielskiej przeniknęły do irlandzkiej i tak naprawdę to nie wiadomo, czy to już jest irlandzka kultura, czy jeszcze angielska. Pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to mają rozmach. Sami wiecie kto i sami wiecie gdzie. Naprawdę duży, duży budynek. Chociaż jest pięknie ozdobiony, to jest w środku dosyć mocno pusty. I momentami przypomina mi to trochę bazylikę, która znajduje się w, we Florencji. No wtedy poczułem się najbardziej oszukany, bo tutaj jeszcze w środku coś jest, ale ta bazylika we Florencji była absolutnie pusta. Półtorej godziny czekania w samym słońcu, tylko po to, żeby wejść tak naprawdę na opuszczoną halę. A tutaj jest naprawdę całkiem ładnie. Po wejściu do katedry otrzymaliśmy ulotki od takich miłych pań. E, między innymi informacje po polsku i jakiś tam zarys his- historyczny tego, co się znajduje tutaj w tej katedrze. I muszę powiedzieć, że urzekła mnie ta modlitwa, która jest na samym początku e, tej ulotki, czyli Panie Boże, którego miłość dla Twych dzieci, bla, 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 jeszcze większa niż tych murów, spraw, aby ci wszyscy, którzy wchodzą do tej katedry, poczuli Twoją obecność. Muszę przyznać, że mega, ale to mega czuję obecność Boga, zwłaszcza wchodząc do katedry i widząc kawiarnię, w której możemy napić się chyba whisky nawet tam widzę na wystawie. Więc no, powiedzmy, że trochę przerost formy nad treścią, typowo pod turystów. Można by powiedzieć, że można by powiedzieć, że wszystko dla turystów, więc czuję się tutaj ducha Polski, takiego zakopanego, że wszystko za dudki. I co, widziałeś coś ciekawego?
Mhm.
Co widziałeś ciekawego?
Studnie.
Studnie. To idziemy zobaczyć.
No jak to widziałem?
Idziemy zobaczyć studnię. O, tam wyszedł jakiś za, za, ten rycerz Jedi. Fajny ten grobowiec, możemy tam podejść. Podoba mi się taki minimalizm kościelny, że jest jakby, wiecie, budynek, widać przepych, ale taki skromny przepych. Godne, a skromne. Jak to powiedział biskup Gajos. Tutaj leży Bosu. We Wiedźminie był taki quest, że trzeba było odsunąć ten sarkofag i tam wampir mieszkał. Nie będziemy tego dzisiaj robić. Zostawimy to Netflixowi. Naprawdę fajna opcja. Jeżeli ktoś tak jak ja lubi kościoły nie pod kątem sakralnym, ale pod kątem architektury budynków i lubi patrzeć, jak to wszystko wygląda, to katedra Liverpoolska jest, że tak powiem, obowiązkowa. Naprawdę podoba mi się układ tego budynku, podoba mi się, jak bardzo jest wysoki. Być może dlatego, że sam jestem wysoki i po prostu szukam podświadomie budynków, e, które są z wysokimi sufitami. Proszę, w tak niepozornej dzielnicy, typowo angielskiej, <clears throat> czerwone domy z cegły. Widać, że to dzielnica bardziej taka robotnicza. Znajduje się bar, je krak. Nie wiem, o co chodzi z, z jedzeniem tego kraku, ale tutaj spędzał długie wieczory Johnlenon, będąc na studiach. Zobaczcie, jak ta współczesna technologia czyni cuda. Jeszcze przed chwilą byliśmy w wielkiej liverpoolskiej katedrze w Anglii, a teraz przenieśliśmy się do dalekich Chin. Ta brama, ta pokaźna brama, dosyć kolorowa, charakterystyczna dla kultury właśnie azjatyckiej, została przywieziona bodajże chyba z Szanghaju i po prostu przetransportowana do Liverpoolu i postawiona tutaj. E, więc ta budowla jest oryginalna, pochodzi z Chin, tak jak większość mieszkańców tej dzielnicy zapewne. No widzę, że wszystko jest pozamykane, ale jeżeli ktoś jest fanem, ale jeżeli ktoś jest fanem masaży, chińskich zupek, na przykład Wifona, to koniecznie musi się tutaj wybrać. Ja w takiej największej chyba wcześniej byłem, wcześniej miałem już jakby okazję być w dwóch chińskich typowych dzielnicach, czyli w Londynie, gdzie jest całkiem pokaźna i naprawdę spora, w Nowym Jorku, gdzie można było kupić chociażby Rolexa za jakieś dwadzieścia dolarów, albo rzeczy od Gucci lub Louis Vuitton. Że energia nam trochę opadła, zjedliśmy śniadanie i ta energia, która w nas była przed śniadaniem, gdzieś wyparowała. I teraz po prostu tak sobie chodzimy, krzątamy się i czekamy, aż być może w cudowny sposób ta energia wróci. Chinatown City. A może po prostu nie jest brak energii, tylko smutek, że opuszczamy Liverpool. Być może nie jest to King Cross, ale z tego, co powiedział mi Dumbledore, który obecnie w książce jest napisane, że on nie żyje, ale tak naprawdę przebywa w Choroszczy w Polsce, powiedział mi, że stąd również odjeżdża ekspres do Hogwartu i tak się zastanawiamy z braciakiem, czy się na niego zabierzemy. No żaden z nas nie dostał sowy, żaden ptak nie przyleciał do naszego domu i nie zastukał nam w okno. Mateusz, przyleciał do ciebie ostatnio jakiś ptak? Nie, mówi, że nie. Więc po prostu się szwendamy i mamy nadzieję, że trafimy. Dworzec również jest uważany za taką atrakcję pod kątem infrastruktury miasta.
Bez szału, bez szału. Taka większa trochę hala magazynowa. Tak więc dotarliśmy do zagłębia e, takiego serca kulturalnego, można powiedzieć, jeżeli chodzi właśnie o Liverpool. Czyli jesteśmy w miejscu, gdzie znajduje się e, dużo bibliotek, muzeów i galerii sztuki. E, większość z nich, tak jak e, chociażby w Londynie ma to miejsce, jest darmowa. E, bilety wykupujemy tylko i wyłącznie na jakieś ewentualne e, wystawy e, okazyjne, ale tak jest za darmo. Tak więc korzystając z uwagi, że mewy przestały mi tutaj świergolić nad uchem, dziękuję Wam za to, że razem z nami odbyliście tą podróż. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o Liverpoolu, czy chętnie byście się tutaj wybrali. Tymczasem ja zapraszam Was już na kolejny odcinek moich przygód. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam z Liverpoolu. Cześć.